Czy zastanawiałeś się, dlaczego czerwony kolor ze Szwecji Falun wydaje się tak naturalny na naszych szwedzkich domach? Być może dlatego, że kolor pochodzi z samej natury. Czerwony kolor Falun pochodzi z kopalni Falun. Tutaj farba jest wytwarzana przemysłowo od ponad dwustu pięćdziesięciu lat. Produkcja zaczyna się od dużych stosów kamieni pozostałych na obszarze kopalni. To resztki z wydobycia miedzi, które uznano za odpad, ponieważ materiał był zbyt ubogi w miedź. Ale to jest złoto własne farby Falun. W tych masach skalnych znajduje się podstawa unikalnego pigmentu, który z dwudziestu naturalnymi minerałami pomaga chronić i zachować szwedzkie domy i gospodarstwa. Myjąc kamienie w dużej pralce, usuwa się z nich zwietrzałe powłoki. Woda z mycia jest następnie kierowana do dużych basenów, gdzie siła ciężkości wykonuje swoje zadanie. Cięższe cząstki opadają na dno, a gdy woda zostanie wypompowana, pozostaje gęsta glina, zwana osadem.
Slam wtłacza się do huty, gdzie najpierw jest suszony, a następnie wypalany. Podczas wypalania zmienia kolor z żółtej ochry na coraz bardziej czerwone i ciemniejsze odcienie. Temperatura w piecu przekracza siedemset stopni, a im wyższa temperatura, tym ciemniejszy staje się slam. Czerwona i czarna farba Falu Rödfärg są wykonane z tej samej bazy, ale są wypalane w nieco innych temperaturach. Uzyskanie idealnego odcienia to kluczowe rzemiosło oparte na pokoleniach cichej wiedzy. Operatorzy pobierają próbki co godzinę, aby sprawdzić, kiedy osiągną dokładnie ten właściwy kolor. Gruby wypalony slam jest następnie mielony na bardzo drobny pigment, całkowicie stworzony przez naturę. Teraz czas na gotowanie farby. Przepis na farbę Falu Rödfärg zasadniczo nie zmienił się od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, kiedy rozpoczęto produkcję. Składa się z wody, mąki, oleju lnianego i pigmentu, które gotuje się razem na charakterystycznie pachnącą olejem lnianym farbę. Po zakończeniu gotowania gotową farbę napełnia się z powrotem do wiader. Możesz dostać farbę Falu Rödfärg w wiadrach o pojemności pięciu lub dziesięciu litrów. dziesięć litrów wystarcza na pomalowanie około trzydziestu metrów kwadratowych. Wieczka są dokładnie dociskane, aby nic się nie rozlało podczas transportu, a wiadra są układane na paletach. Kiedy fabryka pracuje pełną parą, produkuje około pięćdziesiąt osiem palet dziennie. A teraz najbardziej ukochana farba do domów w Szwecji jest gotowa do wysyłki do wszystkich klientów w całej Szwecji.
Falu Rödfärg nadał naszemu krajowi tożsamość narodową i międzynarodowy charakter. Bez względu na to, czy wybierzesz malowanie na jasno-czerwono, czerwono czy czarno, wiesz, że w naturalny sposób przyczyniasz się do utrzymania szwedzkiej tradycji przy życiu. Falu Rödfärg, nowoczesny od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku.